Ty bijesz. I bijemy cztery proste, przed dwa, trzy, cztery. Kończy tylnia ręka. Robimy krok do przodu, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Robimy krok do przodu i bijemy cztery dołu. Raz, dwa, trzy, cztery. Zostajemy. Bijemy cztery ciosy sierpowe. Raz, dwa, trzy, cztery. Wolna ręka. Łapie klincz. Kleimy tarczę na brzuch. Kleimy tarczę na brzuch. Kumpel, połóż tak tarczę. I bijemy osiem kolan. osiem kolan. Dowolnie. Czy na przemian, czy kilka z jednej, kilka z drugiej. Tak, żeby ósme kolano to było kolano z tylnej nogi. Hop. Odstawiamy nogę i leciutko odsuwamy się od partnera. Czy tam partnerki, jak są dziewczyny. Hop. Podwójna garda sklejona i kopiemy. Cztery midle z jednej nogi, tak? Cztery midle z drugiej nogi. I znów to samo. Cztery proste, cztery haki, cztery sierpy. Osiem kolan, ostatnie tylne. Cztery midle, cztery midle. I znów to samo. Cztery proste, cztery dołu, cztery sierpy. Osiem kolan, krok do tyłu. <clears throat> Cztery midle, cztery midle. Cały czas jedna strona, ok? Ok? Ok. Dawaj, rozstawić się.